Resztę mojego czasu wykorzystam, żeby poprosić kogoś z obsługi planu tego studia, żebyśmy jednak dokonali koniecznej korekty, ponieważ te flagi są tu osadzone sprzecznie z kodem, który obowiązuje w Rzeczypospolitej. Z flagą biało-czerwoną należy się obchodzić należycie. Regulamin przyjęty na najwyższym szczeblu przez ustawodawcę stwierdza, że polska flaga powinna być z prawej strony, patrząc od masztu flagowego, bądź też fasady budynku, bądź mówcy. A zatem, szanowni koledzy, może ktoś tu podejdzie, żebym nie musiał sam tego robić.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Anna Skiba.
Rozumiem, że nie wezwiemy nikogo, żeby flaga polska była należycie usytuowana.
Już pan wezwał. Już pan wezwał. Już pan wezwał. Naturalnie. Anna Skiba.
Państwo pozwolicie, jako polscy państwowcy, że dokonamy tej zmiany.
Pozwolę to skończyć panu.
Dobrze. Pan Grzegorz sam się wezwał. W takim razie pozwolimy dokonać tej zmiany.
W telewizji rzeszowskiej, zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną, nie szanuje się flagi narodowej, bo wszystko tu się już pomyliło. W trybie interwencji poselskiej przyszło do ministerstwa dwóch posłów.
Nie, nie, proszę nie tego, bo i tak.
Chodźmy, panie Robercie.
Panie pośle, proszę, proszę wyjść. Nie, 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 nie. Panie pośle, proszę.
Proszę, proszę, pan napiera na mnie ciałem, pan narusza moją nietykalność, pan narusza moją nietykalność osobistą, ale proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać.
Nie, nie, nie. Panie pośle. Panie pośle, proszę nie filmować. Nie ma zgody, panie pośle. Panie pośle, nie mam ja, ale ja nie mam zgody. To proszę wyjść. To proszę wyjść, panie pośle. Proszę wyjść, panie pośle. Panie pośle, proszę wyjść. Henio.
Mamy prawo być tutaj.
Nie, panie pośle. Nie, nie, nie. Proszę, panie. Proszę wyjść.
Proszę mnie nie dotykać.
Panie pośle, proszę wyjść.
Proszę się przedstawić.
Proszę.
Jestem asystentem. Pan Zdzisław Obiedziński.
Proszę. Proszę.
Pan pełni tutaj czynności niezbędne do wykonywania mandatu posła.
Proszę wyjść, panie pośle. Nie ma zgody na wejście.
Oczywiście, że tak.
Proszę nie filmować.
Pan Obiedziński naruszył nietykalność cielesną posła.
Ja nie...
Proszę o to, żeby pan prowadził mnie do gabinetu ministra.
Proszę, panie pośle, proszę. Proszę o wyjście. Proszę, panie pośle, proszę tutaj. Ja zadzwonię i resztę załatwimy czynności tak, jak powinno być.
Proszę dzwonić.
Ale to proszę, proszę tam do tego.
Proszę. Zaczekajmy.
Nie, nie, proszę.
Mamy panów policjantów.
O, są panowie policjanci.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry panom. Grzegorz Braun.
Starszy sierżant Stanisław Stańczyk, posterunkowy pana Pawluczuk.
Przedstawię się państwu.
Interwencja nagrywam.
Świetnie. Tak, żeby formalności stało się zadość.
Dobrze.
Proszę mnie zidentyfikować jako posła.
O, dobrze. Zaraz już zapiszemy. Tak, jeszcze numer legitymacji i wszystkie należności.
Legitymacja numer 34.
Dobrze, ma pan jakiś dokument?
Ze mną pan poseł Robert Winnicki. Panowie Molenda i Grabarczyk są naszymi asystentami, wykonują tutaj czynności niezbędne do wykonywania mandatu poselskiego. Działamy w myśl ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Prowadzimy interwencję poselską. Przyszliśmy tutaj do gabinetu ministra urzędującego w teorii w tym gmachu. Panowie rzucili się na nas, żeby stanąć nam na drodze, przy czym ten pan dopuścił się naruszenia mojej nietykalności osobistej. Najwyraźniej, jak sądzę, to jest pewnie okoliczność łagodząca, wprowadzony w błąd przez swoich tutaj przełożonych i nieświadom stanu prawnego, w jakim działamy. To pierwsza rzecz. Proszę zatem, jeśli łaska, pouczyć pana, żeby w żadnym wypadku nie napierał na mnie ciałem i żeby w żadnym wypadku nie wykonywał żadnych akcji fizycznych na mnie nakierowanych. Proszę również o wylegitymowanie tutaj obecnych pracowników ministerstwa.
Tu chodzi o tych dwóch panów.
Tak? I bardzo proszę o asystowanie nam w dalszym toku interwencji poselskiej.
Nie rozumiem, już pan...
Jesteśmy tutaj w oczekiwaniu.
Wie pan, że ktoś wydał pieniądze na to?
No właśnie, wydano na to pieniądze
Mógł pana prosić o zaprzestanie tego czynu?
obywateli miasta Opola.
Mógł zaprzestać robienia tego pana? Panie Grzegorzu. Ja tutaj z ochroną.
Szczęść Boże, rozumiem. Tak, wszystkiego dobrego, bezpiecznej służby życzę panu.
Mógłby pan zaprzestać?
Ja dopiero zaczynam.
Panie pośle, przywołuję pana do porządku. Proszę nie niszczyć wystawy. Przywołuję pana do porządku. Niszczy pan mienie.
Skazaniem na Józefa Kurasia Ognia.
Dość tego. Brawo! Enough. Enough. Dosyć. Do widzenia. Dosyć tego. Do widzenia. Życzliwie zachęcam do tego, żeby pan nie wychodził z roli przepisanej panu prawa.
Ale ja doskonale wiem, panie pośle, co ja mam robić.
No, zdaje mi się, że od dłuższej już chwili pan buksuje w miejscu i niech pan tego procesu nie kontynuuje. Znikaj. Won!
Ale panie pośle, pan się zachowuje w tym momencie chyba nieracjonalnie, tak?
Won! Wypad z Polski. Znikaj z Warszawy. Znikaj z Warszawy, prowokatorze. Bezczelny prowokatorze. Jakże bezczelny. Niemcy w Warszawie zatroskani.
Dosyć tego chamstwa! Dosyć tego chamstwa! Co to jest w ogóle?
Halo, halo, halo,
Proszę pana, co ten pan może w ten sposób się odzywać?
Proszę wylegitymować człowieka, który narusza moją
halo.
To jest
nietykalność
Proszę pana,
nieprawdopodobne.
osobistą.
Ja się nie zgadzam.
Proszę wylegitymować
emocje, proszę
Nie zgadzam się na takie
człowieka.
pana, nie są tutaj wskazane.
chamstwo. Co to jest w ogóle?
Pan naruszył moją nietykalność.
Dosyć tego chamstwa.
Za to podatkę. Proszę pana
O, tak to się robi na południu. To jest interwencja.
Kochani, ewakuacja LGBT-owskiej choinki. Ewakuacja sadu LGBT-owsko unijno innej agitacyjnej choinki. Oj, troszkę się porozbijała ta choinka. Bańki unijne. O, proszę bardzo. Przywracamy porządek prawny, proszę pana. Z panem posłem, proszę bardzo. Choinka została usunięta z wrogimi. Choinka agitacyjna, oj, oj, oj.
Proszę ze mną. Poseł na Sejm w trybie interwencji poselskiej.
Poseł, interwencja poselska.
Proszę pana ze mną.
Interwencja poselska w sprawie przywracania porządku prawnego w sądzie jest. Kochani, poseł Grzegorz Braun usuwa choinkę agitacyjną. Pan mecenas Czech-Kociński zgłaszał protest. Protest został rozpatrzony osobiście przez pana posła Grzegorza Brauna. O, jest kosz na śmieci, dobra. O, tak. To ma taką chyba nakładkę. Ja tam jest bez klapki. Tak, tam jest taki bez klapki, tak. Kochani, choinka agitacyjna ze środowiskami osób dziwnie zachowujących się w łóżku, którzy koniecznie muszą głośno o tym gadać i agitować, oraz jakiś eurokołchoz tu widzę, jakieś hasła zwolenników idei lewackich. No więc, kochani, proszę, jeżeli nie działają, kochani, jeżeli nie działają.
To z całą pewnością nie licowało z powagą sądu.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Co pan wyprawia?
Panie pośle, co pan robi?
Wstyd!
Jak tak można było się zachować?
Wstyd, jeszcze kobieta atakować!
Rozchodzimy się, proszę państwa.